Opowiem ci historię. Prawdziwą, taką, która wydarzyła się naprawdę, bo czasem to, co najbardziej niewiarygodne, zdarzyło się tuż obok.
W styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Midway w stanie Utah odbyła się kolejna edycja Ski for Light, jednego z najważniejszych wydarzeń sportowych dla osób niewidomych i słabowidzących na świecie. Tegoroczna edycja była wyjątkowa, program obchodził swoje pięćdziesiątlecie, a na trasy ośrodka Soldier Hollow przyjechało sto dwanaście dorosłych uczestników z dysfunkcją wzroku oraz kilkoro osób z niepełnosprawnością ruchową, wspieranych przez sto trzydzieści jeden wolontariuszy przewodników. Jedną z uczestniczek była Amy Bower, oceanografka, która straciła wzrok w dorosłym życiu. Przyleciała przez całe Stany Zjednoczone, by znów poczuć śnieg pod nartami. To daje mi możliwość wrócić do sportu, który kochałam jako widząca nastolatka, mówiła, podkreślając, że Ski for Light pozwala jej odzyskać część dawnej wolności. Każdy uczestnik miał swojego przewodnika, który jechał przed nim i głosem opisywał trasę, zakręty, tempo oraz przeszkody. Dzięki temu narciarstwo biegowe staje się sportem, w którym osoby niewidome mogą poruszać się niemal samodzielnie, korzystając z przygotowanych torów i precyzyjnych wskazówek przewodników. Jak wyjaśniała prezeska organizacji, Julie Capens, to sport, który daje niewidomym prawdziwą niezależność, potrzebują tylko werbalnych wskazówek, by być bezpiecznymi. Dla wielu uczestników wydarzenie ma wymiar głęboko emocjonalny. To nie tylko sport, ale także społeczność, ludzie, którzy rozumieją, jak wygląda życie z utratą wzroku. Wielu z nich wraca tu od lat, budując relacje, które trwają dekady. Amy Bower przyznała, że Ski for Light dało jej nie tylko możliwość uprawiania sportu, ale też społeczność, która stała się częścią jej życia. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku wydarzenie ponownie udowodniło, że sport może być narzędziem wolności, równości i odbudowy pewności siebie. A dla uczestników tygodniem, w którym naprawdę czują, że mogą wszystko.
Jeśli ta historia Cię poruszyła, zostaw subskrypcję, bo przed nami jeszcze wiele prawdziwych opowieści. A każda z nich może coś w Tobie zmienić.